Dom w miejscowości Zdziechowa, 6 km od Gniezna. Pogłoski mówią, że jest nawiedzony. Wszystko miało zacząć się od tego, że zmarł tam pewien bezdomny, który 2 tygodnie wcześniej zapowiedział swoją śmierć. Wkrótce domem wstrząsnęły przerażające zdarzenia. Mieszkanka domu Weronika chciała napisać na drzwiach K plus M plus B z okazji Święta Trzech Króli. Coś jednak odepchnęło ją od drzwi z ogromną siłą. Później miało dochodzić do przemieszczania się przedmiotów i dziwnych dźwięków. Stukania, walenia w ściany, przenikliwego chłodu i mrocznej atmosfery. Nie dało się w domu wytrzymać. Czy to mogło wydarzyć się naprawdę? Czy ten dom faktycznie jest nawiedzony? Podobno przyczyną nie są duchy, a wulkan energetyczny, na którym wybudowany został dom. Jak twierdzą realizatorzy programu Nie do wiary oraz Alicja Ziętek, parapsycholog.